Patrzcie, załapiemy się, pan prom wstrzymał dla nas. <laughs> A ja się czuję jak jakiś imigrant w kolejce po wizę. Słuchajcie, kończymy zwiedzanie Cebu. Jedziemy dzisiaj na Siquijor, czyli na kolejną wyspę. Ja mam wrażenie, że ta kamera po tym nurkowaniu jest trochę zaparowana. Dobra, może mi się wydaje. W ogóle całe szkło mamy pobite. Wy tego nie widzicie i mam nadzieję, że jakość nagrania jest okej, ale ja widzę, że jest całe potłuczone. W sensie to osłonka się potłukła, ale ogarniemy to. I co, idziemy czekać na autobus. Gdzieś tu jest chyba przystanek.
Hmm?
Au.
No.
Bus stop.
No, thank you.
Ej, bądź miły.
Bo ja nie chcę, nie chcę gadać.
Dobra, a kasę masz? Masz. Dobra, łapiemy autobus do miasta portowego i płynie, będziemy płynąć do Dama, Damaget, Damuget, coś takiego.
Tak. Jak on ma tu zjechać, jak tutaj taki ten, ale gorąco.
O, żółty autobus, ale w drugim kierunku. Pani powiedziała, weźcie żółty autobus. sto trzydzieści, sto czterdzieści pesos za osobę. Od razu mu daj dwieście osiemdziesiąt i nie pytaj.
No.
Dobra, słuchajcie, przyjechał nasz limonkowy potwór. Razem mamy już sześciu kumpli tu z nami, a tamci to tak nas próbowali na taksówkę wszystkich wytargować. Nikt się nie poddał, nikt się nie dał.
Z całych sił, ale się nie udało.
Tak.
Mamy zostawić plecaki chyba.
Eee, no dobra, to weź mój też, ja wezmę wodę, żebyśmy nie uschli przez tą godzinę.
Pewnie.
Tą też wziąć?
Weź.
Dobra. Popatrzcie, w ogóle w autobusie normalnie film na Netflixie włączony. Przed chwilą oglądaliśmy Afterlife. Polecam zresztą.
Mm.
Bardzo fajny film z, re, z jak on się nazywa? Ryan Reynolds?
Tak.
Czy jakoś tak. A to co to tu? O, Netflix prezentuje.
No to jakieś tam też Netflixa.
I oni całkiem nowe, nowe filmy puszczają.
Hollywoodzkie.
I na promie też leciał Deadpool nowa część.
O, no.
Dobra, wyszliśmy z autobusu. Cztery kilometry mamy z buta do, na prom.
To tak samo jak chodziliśmy na plażę, więc no.
Tak. To tyle samo co na plażę, więc to jest taki przyjemny spacer. O, chłop leje.
No.
I co, i nasi kumple z Kanady chyba wezmą sobie tuk-tuka. I tak się.
No oni biorą tuk-tuka dlatego, że mają takie plecaki po dwadzieścia kilo.
Właśnie, on, on tam chłop ma dwadzieścia kilo plecak, ona też ma tam całkiem spory.
No, no i dwa, po dwa.
No, thank you.
Po dwa, po dwa plecaka, więc... No, no, thank you.
Yeah, I'm good. <laughs>
On powiedział rajd chyba.
Ja nie wiem, co on powiedział, nie chcę żadnych podwózek.
W każdym razie idziemy.
W każdym razie idziemy. A wiecie co? Nie ma też co łapać nam stopa w ogóle, bo to wszystko to są taksówki, co tu jeżdżą. Także no niestety, za friko, bynajmniej na tej drodze nie złapiemy. Wszyscy mają naklejki. A poza tym w sumie chłop by nam pewnie powiedział, a co wy, jak macie tam tuktuki, to możecie iść i zapłacić. Co on będzie za darmo wiózł? No ja ich też z jednej strony rozumiem. Każdy chce zarobić. O, ten nie był taksówką.
No.
Ale oni mają sprytnie naklejki z tyłu, więc od przodu nie widać. Dobra, pół drogi za nami. Zostały dwa kilometry. Ale co drugi to taksówkarz się zatrzymują. Chcą nas podje- podwieźć. W ogóle ceny trzy, czterokrotnie wyższe niż normalnie powinni skasować. Boże, to jest tak męczące, że sobie nie wyobrażacie. To też była taksówka. No i widzicie, nawet pick-upami jeżdżą po prostu.
Wszystkim.
Wszystko to jest tutaj taksówka. Na pewno idzie złapać stopa, ale nie tu. Trzeba by było chyba poza główne drogi gdzieś wyjść. Na jakieś takie lokalne. Tam myślę, żeby można było stopować.
No, może. Ja nie jestem pewny, czy to ten Manny Pacquiao będzie senat, chce być senatorem, ale jest taki yy, sportowiec Manny Pacquiao, bardzo znany. Muszę potwierdzić, to później wam powiem.
Dzięki. A widzicie? Nie, nie widzicie. Chociaż może ten limonkowy autobus właśnie żółty, on dojeżdża dalej do portu. Po prostu trzeba na terminalu się przesiąść w drugi. Zastanawiam się, czy nasi kumple właśnie nie wyczaili, nie wyczaili tego i już są, nie są na miejscu.
Tego nie zrobili, no.
No my zaraz też będziemy w sumie, ale zobaczcie, jacy, jacy kurde biznesmeni. Żaden nie powie. Żaden. On się specjalnie wcześniej zatrzymał i powiedział, że tutaj już wysiadamy i tam pełno tuk-tuków stało. Hello! <laughs> Młody się zawstydził.
O, jakie telewizory, patrz.
No i ogólnie brzydko, brzydko, że oni tak... No ale nic.
To nasz nie pierwszy kraj w Azji, my już przyzwyczajeni.
Więcej, więcej, więcej kalorii zgubimy.
<laughs>
Ale nie wiem, czy to mówiłam, ale mieliśmy tak okropną noc. Jestem tak niewyspana. Wiecie, nie lubię najbardziej czterech rzeczy. Mlaskania. Ogromnie uwielbiałam tu mlaskać.
Krzyków dzieci. Dzieci drą się tu wszędzie. E, karaoke. Tu może mniej. Zdarza się, szybciej wyłączają. W Wietnamie było okropnie. I chrapania. Nienawidzę, jak ktoś chrapie. Przyszły jakieś Hindusy wczoraj do nas do pokoju nowi. Kurde, kamień mi wpadł. Nie dość, że się rozstawili z tymi rzeczami, że cały pokój był zawalony ich torbami. Dosłownie. My mieliśmy dwa plecaczki w kącie, tam dziewczyna jeden, chłop jeden i oni całą podłogę w rzeczach. To ona zaczęła tak chrapać od dziesiątej do pierwszej w nocy. Nad nią ten jej chłop, nie wiem czemu jej tam nie szturchnął czy co. Mówię, no kurde, tam aż jeden chłopak się śmiał na dole, bo już nie mógł wytrzymać, bo tam druga dziewczyna też zaczęła chrapać, ale nie tak głośno. Ja wsadziłam sobie zatyczki. Przez te zatyczki było tą hinduskę słychać. A potem oni o szóstej, my, ja się przebudziłam jeszcze o czwartej. Jak zasnęłam koło pierwszej, jak ona się w końcu zamknęła. I oni od szóstej. Jakieś przestawianie rzeczy, gadanie. Klima w pokoju była, oni drzwi otwarte na oścież, żeby ten gorąc wlatywał. Mówię, kurde, już chciałam zejść i zwrócić uwagę, ale wyszli z pokoju. Ja mówię, dobra, może się zbierali na ten kanioning, no bo tak rano, no bo to po co wstawać? A oni nie wiem skąd wrócili po półtorej godziny. Mówię, no kurde, co za, co za, nie powiem kto, no. No, Hindusi nie mają w ogóle, nie potrafią się zachować. Zero szacunków do innych w pokoju. Oni są tam jak u siebie na wsi po prostu. Ej, a my jesteśmy gdzieś tu przy porcie.
Tak, jeszcze kawałek.
Tam na dole chyba jest zejście.
Prawie jesteśmy na...
Tam mała koza to, o Jezu, ale biedny. Kurde, te psy takie chore. Ale tu kóz jest tak dużo, one tak śmierdzą. Ja tak nie lubię kóz. Nie lubię sera koziego, mleka koziego. Jaki duży kozioł tam stoi.
Uuu, faktycznie.
Mleka kosiego, sera koziego, nic nie lubię, co jest z kozą związane. Nawet ko koziny nie lubię chyba. Na pewno nie. Na pewno by mi nie zasmakowała, bo by śmierdziała. O, tam kotek chodzi.
Ale kotek nie robi tak. Eee, a koza?
Tam daleko jest kotek. O, tu jest koza. Ej, ej, ej.
Ty chociaż spokojnie.
O, tu owczarek niemiecki. Ty, takie psy to tu rzadko, większość to kundle. No i tak właśnie wygląda gdzieś, nie wiadomo gdzie w Filipinach. A my już do portu mamy rzut beretem, pięć minut jesteśmy, tylko że właśnie odpływa prom i następny będzie za pół godziny.
No, trudno.
Kurde, no nic. Mamy czas, mamy jeszcze pół dnia w sumie. Patrzcie, załapiemy się, pan prom wstrzymał dla nas. <laughs> Chodź! Ale fart.
Oh, hello. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Hello. Wow. Okay, thank you. No i fajnie, zdążyliśmy. <laughs> Z orzeczeniem.
No.
Dobra, jesteśmy na drugiej stronie. W ogóle dopłynęliśmy tak szybko, jak ci ludzie, którzy wysiedli tam z nami i wzięli <laughs> tuk-tuka.
<laughs>
W sumie, a my zaoszczędziliśmy.
Tak, oni po prostu na nas poczekali, no.
Tak, oni na nas poczekali, myśmy zaoszczędzili, także wyszło wszystkim na to samo. Ale nie widzę tych drugich naszych kumpli. Ciekawe, czy oni jeszcze idą? Czy już wyszli szybciej?
No, nie wiadomo. Może idą. Może tak.
Nie, nie widzę. Zobaczymy, może na drugim promie ich spotkamy.
No, na pewno, na pewno.
Dobra, jedziemy busikiem za pięćdziesiąt pesos od osoby, czyli dwa, nie, trzy złote.
Absolument aucun moment je me suis
Nie chce nam się iść, jest za gorąco, ale tuk-tuki za trzysta były.
Et toi, la première phrase que tu dis, c'est eh ben j'ai payé pour rien. Voilà, et t'as une, t'as une attitude de, encore une fois, qui s'est saoulé, euh, j'ai mis de l'argent pour rien.
Także fajnie się sami jeździ.
Personne ne te fait une réflexion. C'est
Może jeszcze jakiś obiad zjemy?
Pewnie tak, jak o drugiej będzie trzydzieści, to zjemy obiad.
Non, on en a parlé il y a, on en a parlé il y a dix jours.
Wiecie co, dobrze, że wzięliśmy tego, tego, no, ten autobusik, bo to jest dwanaście kilometrów my chyba jedziemy, byśmy szli trzy godziny na ten prom. No bo na mapie to tak w sumie już się dalej wydawało niż tamten fragment, co zrobiliśmy. Ale czuję się jak jakiś reportaż, reporter w Afryce, albo jadę na jakieś wojenne te. Patrzcie, jak Andrzej wygląda.
No tak.
Torby są, kamera w ręku jest. Drzwi nie ma. Buja trochę jak na sawanie, nie?
No.
<laughs> Jesteśmy na porcie, idziemy się zorientować, jak wygląda, kiedy odpływa prom. Najwyżej pójdziemy sobie jeszcze, musimy kartę SIM sobie doładować, bo już nam się internet skończył. Ale ten internet tak tu chodzi, że pożal się, Panie Boże. I dobrze, że wzięliśmy pięćdziesiąt pesos od osoby. No, czyli gdzieś tam z trzy złote, bo my byśmy tu szli, szli, szli i szli. Oho, ale dużo ludzi. Patrzcie, co tutaj się dzieje. O, i cofa się ta dziewczyna. <laughs> Tam oni ją przepchnęli. Filipińczycy jednak musieli się ustawić w kolejkę. A ja się czuję jak jakiś imigrant w kolejce po wizę. <laughs> Po paszport.
Tak.
<laughs> Śmieszne. Dobra, stoimy w tej kolejce już z dwadzieścia minut i mam wrażenie, że wszyscy Filipińczycy wpychają się przed białych. Myśmy się ruszyli może o pięć kroków. Mam nadzieję, że zdążymy na następny prom, bo w takim tempie to może być ciężko. Dobra, mamy bileciki. dwieście trzydzieści cztery pesos za jedną osobę. Czekaliśmy czterdzieści pięć minut w kolejce, a wiecie co? Można było panu zapłacić i on cię wpychał szybciej w kolejkę. Wszyscy, no nie wszyscy, ale Filipińczycy się wpierdzielają. No i jest to generalnie nieładne. Idziemy? Ale robię się twardsza. Jeden chciał się za mną, przede mną wepchnąć, powiedziałam mu, ej, wypad. <laughs> Thank, sorry, thank you. Powiedziałam mu, wypad do tyłu. Sorry, sir, excuse me. Yeah. Yeah. <laughs> No, dwóch się chciało przede mną wpierdzielić, wygoniłam ich do tyłu, drugi chciał jeszcze też przed samą kasą, też go przegnałam i jakoś się udało. Dobra.
You guys know where the
No, maybe you know, no. <laughs> Dobra, wiecie co? Nie tak łatwo się dostać w sumie na to Siquijor. Jezu, ile tu jest chodzenia, przepychania się, dopytywania. Dramat po prostu, ale już chyba mamy to. Terminal dwa. Dobra, wbijamy na statek, w końcu jeszcze takiego kepsika sobie wzięliśmy. Ale powiedziałam mi trochę ostro, jest tak ostry, że szok.
Sama wybrałaś.
Weź daj bilety. Dobra, wypływamy. siedem minut spóźnienia tylko, to jest bardzo dobry czas jak na Azję. Naprawdę, a nasi kumple zdążyli, byłam sprawdzić, u góry siedzą. Także też im się udało. No i dopłynęliśmy na Siquijor. Ale widzę, że tu już jakieś te zaczynają hotele budować. Ale wydaje mi się, że i tak póki co będzie tutaj nawet chyba i fajniej niż na Koh Rong.
No wygląda trochę dziko, tak.
Dziko, dziko, no.
Zobaczymy.
Dziko i tropikalnie, fajnie, no.
Tak, tak.
Jakby ktoś chciał wiedzieć, to tak wygląda plaża i woda od strony portu. Także jeżeli kiedyś tu przyjedziecie, nie bierzcie noclegu zaraz w mieście przy porcie, bo się nie pokąpiecie. Eleven, żeby doładować kartę. O Boże, i weźcie przez to przejdźcie.
Or how many bike?
Bye.
<laughs>
No.
Widzicie? To nie jest wcale tak prosto się tu od... przebić przez nich.
Ja za...
Ja ich ignoruję, a Andrzej wszystko bierze na siebie. Patrzcie.
Ja za trzydzieści sekund powiedziałem nie dziesięć razy. No.
E, jedenaście.
jedenaście.
<laughs> Ja nagrywam czterdzieści sekund. Ile razy powiedziałeś?
Thank you.
Ale wiecie, co jest fajne? Że oni wszyscy do Andrzeja się pytają. Nikt się mnie nie pyta. Bo kobieta ma tu gówno do gadania, słuchajcie.
No tak. No tak.
Jakbym była sama, to się by mnie pytali, bo nie mieliby wyjścia, ale jak mają wybrać, to wolą się zapytać Andrzeja.
Tak. Ale to jeszcze my pierwsi wyszliśmy, całe uderzenia na siebie wzięliśmy, ale nie.
No i dobra. No, no, thank you. Nie, nie wiem, co on do mnie mówił, ale już mówię z góry, że nie chcę tego. Thank you. Wymiana pieniędzy i tak dalej. Może tu nam doładują simkę. Pan nie kumam, o co chodzi, ale patrzcie, jaki ładny kościół w środku wioseczki. W ogóle to jest największe miasto tutaj. I mi się... Wy... Ja nie wiem, czy tu będą te autobusy lokalne, słuchaj. Ale uparty, no będzie jeździł.
Jeden się przyczepił jednak do nas, żeby nas gdzieś zawieźć.
Going to the hotel.
Yeah, we, we go.
Uh, to Sylvia. We going to Sylvia. It's, it's very far, yeah.
Także tak, no tutaj jest taka sytuacja, że trzeba no...
No, o i widzisz, za trzydzieści już nas nie weźmie.
No. Także już nie chce nas za trzydzieści wieźć. Właśnie, mówię cena, nawet nie wie, gdzie my jedziemy, no bez sensu.
Potem zapytał się, gdzie jedziemy, ja mu powiedziałam, to odjechał. <laughs>
No. Także tak, nie chce nas wieźć, więc spoko.
A mówiłam, że jak włączysz kamerę, to on ucieknie?
Idziemy. Tak.
Trzeba było jego jeszcze nagrać, to nie szybciej uciekałem, ja zauważyłam to, no.
Tak, tak. No tak. Bo nikt nie chce, żeby wyglądało to takim, jak to jest tak naprawdę. Bo jest męczące. Każdy pyta, gdzie chcesz jechać, każdy chce cię podwieźć. Ja rozumiem nawet, to jest fajnie w sumie dla kogoś, kto przyjeżdża tu na wakacje. Dla nas to nie jest fajnie, bo staramy się zaoszczędzić. Więc za trzydzieści nas nie zawiezie, więc musimy szukać coś innego.
A za trzydzieści weźmie nas lokalny autobus.
Tak, no pewnie pięćdziesiąt za osobę, tak jak wszędzie.
<laughs> Tak, to chyba taka minimalna stawka, nie?
Tak, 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 mi się tak wydaje, no.
trzy złote. To jak bilet autobusowy normalny, no.
No.
O nie!
Pełny.
Full! Kurde, nie zatrzymał się. Ale był pełny, czy my mu źle dawaliśmy znaka?
Był pełny. Nie, nie ma tak, czegoś takiego.
No mam nadzieję. Ty, ja się, my się czujemy, jakbyśmy stopa łapali w ogóle. Miejsce jest, żeby się zatrzymał. <laughs> Tylko tam drobną opłatę mu się da i heja, nie?
No.
Bo te tuktuki to nie nienormalni. Trzy, cztery razy pięciokrotność czasem wołają.
My musimy jechać trycyklem, bo nie ma tych żadnych e, gypsy, jeepney.
Pan mówi, że nie ma, ale nie wiadomo, czy jest, czy nie ma.
Tak, no w każdym razie nie znaleźliśmy, więc musimy jechać. Więc tak, jedziemy za dwie stówy takim czymś.
Wytargowaliśmy się. Dobra, jesteśmy na miejscu. Kurde, i to tak jest, rezerwować z wyprzedzeniem noclegi, jak nie jesteś na miejscu. Zaraz widzimy, że tu jakieś imprezy urządzają. Oby nie.
We have reservation. No.
Babiak.
Babiak, Agnes.
Dobra, słuchajcie, tak wygląda nasz pokój. Tu dwa wolne łóżka, tu są, wybraliśmy to i to na dole. Nie wiem, jakoś mi się tak wygodniej ma, jak jeden jest na dole, drugi u góry. I mamy jakby swój kąt tutaj do zajęcia.
Mamy kąt.
Tu mamy kumpla jakiegoś, go nie ma teraz. Tu też jest wolne. O, widzę, że tu można jakąś kawkę sobie zrobić. Patrz!
Mamy kawę?
No.
Fajnie.
Jakieś tutaj mydełka. O, lokery. I łazienka. O, no elegancka, duża łazienka. A wiecie, co jest najlepsze, że po drugiej stronie ulicy jest jakiś resort czy hotel i to są jakby siostrzane ten, no, tak, ten sam właściciel jest i pani powiedziała, że my jako goście tego pensjonatu y, możemy iść używać z prywatnej plaży, która należy do tamtego hotelu i z basenów hotelowych.
Ten sam właściciel, no.
Także powiedziała, pokażcie tylko ochroniarzowi kluczyk, że wy stąd i on was wpuści i możecie sobie korzystać do woli za friko. Także super zarąbiście.
Tak, ona otworzyła to kluczem?
Tak.
Czyli mam zamknąć? No dobra.
Tak, tak, zamykaj. Dobra, idziemy coś jeść. W tym miejscu się z wami żegnamy, bo ja bym chciała zostawić kamerę, nie chcę już jej targać. Eee, łapka do góry, subskrypcja i widzimy się w następnym odcinku.